Ustawienie alarmu w zegarkach Casio G-SHOCK serii GA-100 i GA-110. Na wstępie należy przejść do trybu alarmu naszego zegarka. Robimy to za pomocą przycisku z lewej strony na dole. Jesteśmy w ustawieniach alarmu. Tutaj mamy do dyspozycji 6 pojedynczych alarmów. Ich opisy posiadają Państwo w swoich instrukcjach. Poruszamy się między nimi za pomocą przycisków z prawej strony. Aby ustawić nasz alarm, należy przycisnąć guzik A, czyli z lewej strony u góry. Przytrzymujemy do momentu mrygania godziny. Jak sami Państwo widzą, mryga godzina. Możemy ustawić ją za pomocą przycisków z prawej strony. Przechodzimy do minut przyciskiem z lewej strony na dole i minuty również ustawiamy za pomocą przycisków z prawej. Całość konfiguracji akceptujemy przyciskiem A, czyli lewy górny. Nasz alarm jest ustawiony na 22:59. OK. Mam nadzieję, że ten film będzie dla Państwa pomocny. Zapraszam do naszego sklepu zegarek.net.